Wędrować ścieżkami przez las, gdzie tyle jest malin i grzybów wokoło, przyjemnie tu spędza się czas. Tu sowa przeleci, kukułka zakuka, tam z nory wychyli się jeż. A dzięcioł wysoko gdzieś w drzewach zapuka lub groźny odezwie się zwierz.
Nagle zobaczyła przed sobą wilka. Ponieważ jednak nie wiedziała, że to takie złe zwierzę, wcale się go nie wystraszyła. Dzień dobry, śliczna dziewczynko.
Dzień dobry.
Powiedz, jak ci na imię?
Czerwony kapturek.
A dokąd się tak wcześnie wybierasz, drogie dziecko?
Do mojej babci.
Aha.
Ale czy mógłbyś mi powiedzieć, kim ty właściwie jesteś? Znam leśne zwierzęta, lisy, zające, jeże, wiewiórki, ale takiego jak ty jeszcze nigdy nie widziałam. Czy nie jesteś przypadkiem drapieżnikiem?